Zachrypnięty. Zapewne to jestem, nie może być słabiej słychać, za to Was bardzo przepraszam, ale jako że zacząłem ten cykl, to będę się starał i w miarę możliwości kontynuować. Dla tych, co mnie nie znają i dla tych, co mnie znają, przedstawię się. Ja nazywam się Adam. Jestem człowiekiem, który prowadzi ten kanał. Zajmuję się w tym kanale, na tym kanale przedstawianiem duchowości w sposób bardziej dostępny, bardziej prosty, uwzględniając to, że duchowość jest oczywiście zawsze sferą bardzo poważną, sferą tak zwaną sakralną, strefą zawsze taką tajną i niekiedy przekazywaną przez różnego rodzaju zakony i tak dalej. Dlatego w dzisiejszych czasach wiele z tych zagadnień duchowych możemy przedstawić w sposób bardziej przystępny oraz taki, który możemy wykorzystać dla dobra nas samych, bo przecież do tego ta duchowość powinna służyć. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o piątku 13. Jako że dzisiaj mamy piątek 13, wczoraj był portal 1212, w którym zeszły na nas potężne energie. Dzisiaj jest piątek 13. Czy piątek 13 to taki szczęśliwy, czy może pechowy dzień, czy może dzień jak co dzień? No, piątek 13 jest dniem Wenus, dniem Księżyca, dniem kobiecej energii, dniem początku, końca i tak dalej. Zaraz to wszystko rozwinę. Jest to bardzo ciekawa energia, którą możemy wykorzystać dla naszego dobra. Piątek 13 <clears throat> kojarzy się zawsze z energią kobiecą. Dlaczego trzynastka jako trzynastka, jako liczba kojarzy się z energią kobiecą? Gdyż mamy w ciągu roku 13 cykli księżyca, które łączą się w sposób oczywisty z cyklami kobiecymi.
Kiedyś, dawniej uważano, że cykle kobiece właśnie były tym początkiem, tym takim początkiem życia, prawda, nowym tworzeniem. Nadawano bardzo potężną energię, a potem przez wpływy szczególnie pewnych instytucji, no zmieniło się to, kobiety zaczęły się wstydzić, jak to mówią, ukrywać i tak dalej. To było, stało się, nie wiem, nieczyste i nie wiadomo co. To nie tak było zawsze. Dlatego te 13 cykli, ponieważ tyle właśnie mamy miesięcy księżycowych, które mają 28 dni każdy. To jest naturalny cykl, który od dawna, dawna stosowali nasi przodkowie. Od jakiegoś czasu mamy 12-miesięczny cykl, który w ogóle nie pokrywa się z niczym. Miesiące 30, 31 jakieś w ogóle. Kto to wymyślił? No tylko na szkodę człowieka, to na pewno. Tak czy tak, wracając do tego tematu, dzisiaj jest numerologicznie trzynastka, czyli jedynka i trójka. Jedynka to symbol nowego początku, nowych możliwości, nowych doświadczeń. Trójka to symbol ochrony, wsparcia, wsparcia niebiańskich mistrzów, jak na przykład Budda, Chrystus, no jest ich wielu, wielu, nie wiem, Kryszna. <clears throat> Było wielu mistrzów, którzy przychodzili tutaj i mistrzyń, które przychodziły tutaj i nauczali. To też możemy uzyskać dzisiaj od nich właśnie zwiększone wsparcie. W dzisiejszym dniu mam nadzieję, że posłuchaliście mojej rady, którą dałam już od jakiegoś czasu. Naprawdę nie warto się kłócić, wchodzić w energię chaosu, w energię, zresztą nie tylko dzisiejszego dnia, ale to są takie specyficzne dni, w energię właśnie jakiegokolwiek zawirowania, czyli kłótni, może smutków, wszelkich negatywnych energii, nieważne czy pochodzących z telewizora, mediów, czy od naszego wnętrza. Dziękuję bardzo. To powinniśmy uszanować nasze wnętrze. Możemy dzisiaj być nadwrażliwi na emocje, na taki ogólny osąd, taki można powiedzieć osąd, ogólny osąd na nasz temat. Inni też mogą być wrażliwi, co może doprowadzić do różnych sytuacji stresowych, które niekoniecznie wynikają z jakiejś złej woli, tylko po prostu z tej właśnie nadwrażliwości. Więc miejmy to na uwadze, że te energie są potężne. Dzisiejszy dzień można potraktować jako taki dodatkowy nów.
Można zacząć pewne rzeczy na nowo, zacząć nowy początek. To też jest taki okres pomiędzy początkiem i końcem, takie połączenie jednego i drugiego. Z jednej strony jedno się zakańcza, to co negatywne, to co nasze szkodliwe, tak jak wspomniałem, te wszystkie, prawda, dawne rzeczy, które, że tak powiem, one się zakańczają, one już kończą wychodzić i zaczniemy się zaleczać, a wchodzą, że tak powiem, pozytywne, ale jeszcze obie, jak to mówią, w jakiejś tam właśnie niekoniecznie równowadze, nierównowadze mogą być w tym momencie w nas, ponieważ możemy, tak jak mówię, odczuwać albo wychodzenie tych negatywnych energii bardzo, albo już wchodzenie tych pozytywnych zbyt bardzo i to może być takie nie zawsze przyjemne, nie o to chodzi. <clears throat> Kolejna rzecz tutaj, <clears throat> mówimy o tym, że jest to energia Wenus, energia Księżyca, czyli energia właśnie kobieca, ale tą energię kobiecą nie tylko kobiety muszą wykorzystać, mogą wykorzystać też energię kobiecą mężczyźni. Każdy mężczyzna i kobieta ma cząstkę męską, żeńską, większej lub mniejszej, powinien mieć w równowadze, ale wiadomo. Zasada yin-yang jest uniwersalna. Możemy dzisiaj skorzystać z tej energii, możemy mieć zwiększoną intuicję, wsparcie właśnie w działaniach duchowych, szczególnie właśnie prowadzących do uzdrowienia, do uspokojenia naszej energii, do takiego, nazwijmy, uporządkowania i usunięcia tego, co po prostu jeszcze gdzieś tam po tych procesach, prawda, oczyszczania, po tych procesach, które nam niekiedy może wywalało bardzo mocno w ostatnim czasie, te negatywne rzeczy, które gdzieś tam w nam zasiedziały, to różnie mogło być. U jednego wywalało w sposób, że na przykład był nerwowy. U drugiego bardzo czuł się nieprzyjemnie, bo na przykład go gdzieś dusiło. Inny czuł się bardzo bez energii. Jeszcze inny człowiek miał bóle, nie wiem, głowy czy rąk. To były naturalne takie rzeczy. Tam, gdzie się umiejscowiły te negatywne energie, one mogły wychodzić w taki sposób. To nie musiało oznaczać od razu, że jest to choroba. To nie musiało być chorobowe w żaden sposób. Oczywiście, jeżeli to było chorobowe, no to trzeba to leczyć, ale mówimy tutaj o tym, że mogło być to po prostu typowo energetyczne mieć przyczyny. I teraz właśnie jest taka energia, żebyśmy mogli to zaleczyć. Właśnie energia Wenus, wsparcie kobiecej energii, energii matki, energii Gai. Też przecież energia Gai to jest energia kobiecej, kobiecy duch ziemi, więc jak najbardziej możemy dzisiaj bardzo, bardzo uzyskać wsparcie. Dla szamanów warto uzyskać wsparcia Pachamamy, to na pewno bardzo pomoże. To jest też połączenie z kobiecą energią przecież potężną. Dla chrześcijan na pewno będzie dobrze połączyć się z energią Maryi Matki. Dla wyznawców może hinduizmu, nie wiem, z Lakshmi czy inną boginią, tak? Chodzi o tą kobiecą energię, która nam może wesprzeć. Dla buddystów na przykład z zieloną tarą, żeby nam właśnie uleczyła tę energię. To jest cudowny czas, żebyśmy właśnie skupili się na takim leczeniu, na takim właśnie uspokojeniu tych energii po bardzo burzliwym czasie, który ostatnio był. Chyba że jeszcze u Was trwa ten burzliwy czas, no to wtedy, prawda, trzeba to uspokoić i potem, że tak powiem, to dopiero wyleczyć. Tak jak powiedziałem, jeszcze to będzie trwało do przesilenia po prostu tego zimowego. Co jeszcze warto zrobić? Od razu mówię, że te energie, które są tak samo po portalu 12-12, który był wczoraj, to samo z dzisiejszymi energiami, energiami trzynastki, czyli energii, tak jak powiedziałem, przejścia, transformacji, potężnego przejścia. To nie jest zła energia. To się przyjęło, że było 12 apostołów, no to 13 musiał być zdrajcą. Było, prawda, zawsze 12 miesięcy, no to coś 13 musiało być złe, prawda, i tak dalej się. Czy słynny właśnie, no przecież zabójstwo, a raczej spalenie na stosie mistrza templariuszy, który właśnie 13 w piątek został spalony i powiedział, od tego czasu ten dzień będzie przeklęty. Oczywiście rzucił inne klątwy na rodziny watykańskie i tak dalej, i tak dalej, ale to już inna kwestia. Tak czy tak, jak widać, się sprawdziło. Wiele rzeczy, trzynastka w wielu kulturach jest liczbą szczęśliwą, w innych bywa liczbą pechową. To nie jest tak, że ta trzynastka musi być zawsze liczbą pechową. To zależy od miejsca, od kultury. Różne liczby w różnych miejscach mogą mieć inne znaczenie. W niektórych miejscach liczby, nie wiem, w Niemczech na przykład, nie wiem, chyba liczba 7 jest w niektórych miejscach bardzo taką niefajną liczbą, jak to mówią, może i gorszą od trzynastki. Nie pamiętam, czy 6, czy 4 w Chinach, bo podobnie brzmi do śmierci i tak dalej, i tak dalej. No są to różne, nazwijmy, kulturowe rzeczy. Tutaj nie bójmy się trzynastki, ponieważ ona naprawdę nie gryzie. To też szczęśliwa liczba na przykład dla urodzonych w znaku lwa, bo to jest jedna ze szczęśliwych liczb zodiakalnych lwów. Także warto tutaj zaczerpnąć, jak to mówią, tej energii i tak jak mówię, w przeciwieństwie do wczorajszego dnia, dzisiaj warto tą energię uspokoić. Jeżeli nawet czujemy się, nie wiem, w jakiś sposób wyczerpani lub może mamy dzisiaj osłabiony dzień, to w takim wypadku zróbmy sobie przerwę, odeśpijmy trochę, nie wiem, obejrzyjmy sobie film, zróbmy coś dla siebie, tak żeby, tak jak powiedziałem, ta energia w nas po prostu powróciła w naturalny sposób, się wyrównała. Dajmy jej szansę, a nie nadużywajmy jej ponad miarę, a potem no, może się skończyć w różny sposób, tak? Możemy gdzieś być osłabieni, czy wręcz narażeni na ataki. Dzisiaj też warto zrobić sobie ochronę energetyczną, jakąś tarczę energetyczną, jakąś, szczególnie to się tyczy dla osób, które pracują czy to właśnie z energią, czy z kartami, czy z uzdrawianiem, czy w ogóle po prostu z energiami jakimkolwiek, nieważne czy to są sposoby magiczne, czy to są sposoby radiestezyjne, tak czy tak warto mieć tą ochronę, ponieważ tak jak powiedziałem, dzisiaj możemy mieć po prostu zwiększoną wrażliwość na pewne energie i może okazać się, że gdzieś tam możemy mieć osłabioną ochronę. Dlatego warto ją wzmocnić dzisiaj, jak to mówię, podwójnie. Co jeszcze dzisiaj warto zrobić? Myślę, że to tak z grubsza powiedziałem. Tak jak powiedziałem, warto dzisiaj też, jeżeli mamy taką potrzebę, wyczyścić do końca, że tak powiem, swoją energię, poprosić o to, tak jak powiedziałem, boginię, która, prawda, jest zgodna z naszymi wierzeniami, z naszą, prawda. Ogólnie i tak jedna jest, nazwijmy, jedna jest źródło, a potem jest jedna tak matka, jeden ojciec i tak dalej. No ale Prawda, nie uogólniając, tak w to, co wierzycie, poproście po prostu, możecie poprosić energię anielską też jak najbardziej. Chodzi o tą energię kobiecą, nie muszą być to bogini, chodzi o tą energię kobiecą, energię właśnie ochrony, energię uzdrowienia. Możecie poprosić, nie wiem, Dhanvantariego. Jest wielu uzdrowicieli, którzy chodzili po tym świecie i naprawdę, naprawdę mogą nam pomóc. Więc warto, warto skorzystać z tej energii. Czy coś jeszcze dzisiaj warto zrobić? Myślę, że nie trzeba nie wiadomo czego. Po prostu trzeba skupić się przede wszystkim na sobie. To nie jest kwestia naszego egoizmu w tak złego słowa znaczeniu, ale pozytywnym, żebyśmy po prostu zadbali o siebie, ponieważ jeżeli my teraz nadużyjemy, tak jak powiedziałem, tej energii, albo nie wiem, gdzieś, nieważne, pokłócimy się, zasmucimy się, nie wiadomo co jeszcze, może wejdziemy, nie daj Boże, w politykę, czy jeszcze jakieś inne spory, no to zamiast ten czas taki, który może się nie powtórzyć tak łatwo, a może nigdy, zamiast wykorzystać dla czegoś dobrego, to będzie dla nas czasem, w którym po prostu stracimy energię, jak to mówią, i może jeszcze inne rzeczy, a to chyba nie ma sensu. Dlatego cieszę się, że ze mną dzisiaj byliście. Dzisiaj nie będzie długo. Ja nazywam się Adam, zajmuję się, tutaj macie pod spodem mniej więcej, czym się zajmuję. Jeżeli potrzebujecie kontaktu, to jest tam kontakt transpolacja serca gmail.com. To jest tam na dole mail do mnie, jeżeli byście się chcieli skontaktować, lub przez Facebook Enochiańska Przystań. Wtedy też możecie się skontaktować i wtedy możemy porozmawiać, czy to przez Messenger, czy to przez WhatsApp, czy jakiś tam inny komunikator, czy komórka, żebyśmy po prostu, jeżeli będzie potrzeba, się skontaktowali. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj już nie nudzę. Dzisiaj też chcę popracować. Ci, którzy nie mieli możliwości pracowania, jeszcze dodam, z wczorajszą energią 12-12. Pamiętajcie, że ten portal nie jest zamknięty. Wprawdzie energie nie są tak intensywne, jak były wczoraj, to bez porównania. Ale możecie zrobić tak samo tą medytację na 12, 12, co wczoraj podałem mniej więcej. Możecie oczywiście, jeżeli chcecie zrobić swoją lub po prostu połączyć się z tą energią. Jak najbardziej, tak jak powiedziałem, te energie będą się utrzymywały, nie będą już tak mocne, jak były wczoraj, ale niemniej jednak będą oddziaływały i transformowały nas cały czas, więc można jak najbardziej z nich dalej korzystać.
A więc trzymajcie się, z Wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!